Marcin, dawno cię nie widziałem. Co tam u ciebie? Opowiadaj, bo ty już jesteś rok po maturze.
Tak. Słuchaj, muszę ci powiedzieć, że bardzo intensywnie pracuję i mam bardzo dużą satysfakcję z tego, że w 100% naprawdę swój czas mogę oddać muzyce, tworzeniu, próbom do koncertu, w ogóle tworzeniem, graniem koncertów, spotykaniem się z fanami. To jest no niesamowite. No, jestem cały w piórkach, bo to jest naprawdę intensywny, no niesamowity czas dla mnie i mam nadzieję, że tak długo będzie. Jeśli chodzi o studia, bo wiem, że o to zapytasz, no w sumie mogę powiedzieć, że nie wiem, czy jestem na gap year, ale po prostu no, pracuję, więc
Zrobiłeś po prostu sobie taki rok przerwy na razie, ale czy to się zapowiada na dłuższą przerwę, czy już coś świta w głowie, żeby jednak te studia zrobić?
<laughs> nie jestem w stanie ci tego powiedzieć, ponieważ nie wiem. No, wydaje mi się, że naprawdę dużo intensywnej pracy jeszcze mnie no, czeka. Ale zobaczę, w sensie nie mówię nie studiom, bo studia to jest naprawdę moje ukryte marzenie. I studiowanie na Akademii Sztuk Pięknych to jest dla mnie spełnienie marzeń, więc to na pewno w moim życiu wykonam, zrobię.
Ale kierunek też już masz jakiś bardziej określony?
Albo rysunek, malarstwo, to na pewno, chyba bardziej w tą stronę. Tak, chyba w tą, no.
Nic z muzyką?
Wiesz co, zastanawiałem się nad wokalistyką tutaj w Warszawie, na Uniwersytecie Chopina. Zobaczymy. Można składać do różnych miejsc. <laughs>
My jesteśmy akurat no, na gorąco po tych maturach tegorocznych. Czy ty, już nie będąc maturzystą, ale miałeś coś takiego, że uff, jest jakiś stres albo uff, jest, jak dobrze, że to za mną?
Jak dobrze, że to za mną totalnie. W ten dzień tak się bałem, że zadzwoni mi budzik i że będę musiał iść do tej szkoły. Jesus, straszne. Ale bardzo się cieszę, że już jesteście po i w ogóle trzymam kciuki. W ogóle moje matury były bardzo funny, ja już to w którymś wywiadzie mówiłem, ale mogę ci opowiedzieć taką ciekawostkę, że w mojej szkole odbywały się matury próbne, ustne. I wylosowałem temat potop i powiedziałem mojej pani wychowawczyni, że ja w ogóle nic nie umiem, proszę mi wpisać 0%. No i dobra, jakby na maturę już tą oficjalną wyuczyłem się wszystkiego oprócz tego potopu. Mówię, na bank to się nie może mi przydarzyć. I idę na maturę z ustną, jest potop, w ogóle atak paniki, derealizacja, nie wiadomo co się dzieje, ale podołałem, chyba 78%. I ciekawostka, to samo się wydarzyło dzisiaj z Labubu, ponieważ otwierałem Labubu i wylosowały się dwa różowe.
Jesus. <laughs>
Ten potop cię prześladuje.
Tak. Ja nie mam szczęścia w ogóle w niczym, chyba ty... Nie, no w niczym.
Nie no, słuchaj, wygrałeś przecież The Voice Kids, no także było przecież szczęście i talent połączone.
Dziękuję bardzo.
Marcin, jeśli chodzi o twoją karierę, czy ty właśnie to, że teraz już od roku nie jesteś ani w szkole, tak naprawdę nie masz tych obowiązków szkolnych, możesz tworzyć jako wolny artysta, czy to cię jeszcze bardziej tak, no, podnieca, jara, że jesteś tym takim wolnym ptakiem?
Szczerze, jak powiedziałeś podnieca, to aż dostałem ciarki, bo to jest naprawdę to uczucie. Mam naprawdę bardzo dużo czasu, żeby spędzić większość mojego czasu w studiu. I to jest niesamowite. Bardzo dużo intensywnie też pracuję tak wewnątrz w studiu. I nie mogę za dużo mówić, ale naprawdę ten czas jest dla mnie owocny. Rozwijam się też songwritersko, no piszę melodie, w ogóle nie, no to jest coś niesamowitego.
2 czerwca wszyscy obudziliśmy się w nowej rzeczywistości. Mamy nowego prezydenta, on jeszcze nie jest zaprzysiężony do końca, natomiast jak ty po wyborach się teraz czujesz, że mamy jako prezydenta Karola Nawrockiego?
Wiesz co, ja w tym momencie byłem w Toskanii, w przepięknym domu, więc pierwsze co zrobiłem, poszedłem się wykąpać w basenie i wróciłem po tygodniu do Polski, it's okej. <laughs>
Głosowałeś w ogóle tam, czy nie?
Oczywiście, byłem, nie, jakby nie dopuszczam do siebie myśli, że miałbym nie zagłosować. Pojechałem specjalnie do Florencji, żeby oddać głos. I jakby to, no wydarzyła się wola nieba and that's cool.
A czego oczekujesz od nowego prezydenta?
Wiesz co, nie, ja myślę, że to jeszcze dużo czasu Polska potrzebuje, żeby była bardziej otwarta i bardziej tolerancyjna. No, o tym się mówi od wielu, wielu lat. Ale zależy mi tylko na szacunku do drugiego człowieka. To już nie chodzi nawet o związki partnerskie czy tolerowanie LGBT, po prostu o szacunku do drugiego człowieka, bo to jest dla mnie najważniejsze w kraju, w którym żyję. A drugą taką rzeczą jest bezpieczeństwo. Bo ostatnio było bardzo dużo incydentów w Polsce, gdzie momentami ja sam bałem się wyjść na ulicę. I myślę, że o to nowy prezydent powinien się zatroszczyć.
O Karolu Nawrockim bardzo dużo się pisało jeszcze właśnie zanim on został prezydentem. Tam wychodziły różne brudy, tak to ujmę. Potwierdzone jest, że brał udział w ustawkach.
Kibol został prezydentem. Czy to się mieści w twojej głowie?
Wiesz co, nie mi to oceniać, bo ja też od zawsze sobie mówię, że nie chcę się wdrażać politycznie w jakieś takie sprawy. Nie chcę wybierać żadnych ze stron, bo ja łączę też ludzi w jakiś sposób na swoich koncertach i też słuchaczy, więc w sumie no nie odpowiem ci na to pytanie.
Podczas różnych też wystąpień publicznych nasz prezydent brał snusy do ust. <laughs> Jak ty to skomentujesz?
Wiesz co, w obrębie młodych jest to całkowicie normalne, ale wydaje mi się, że na takim wielkim wydarzeniu jak debata prezydencka nie powinno mieć to w ogóle miejsca.
Może właśnie tym przekonał młody elektorat do siebie.
Do siebie tym? No słuchaj, słuchałem takich opinii, że tak, że o wow, jesteś w naszej rodzinie. No jakby chcę powiedzieć, że ta używka jest bardzo popularna dla naszej generacji i na pewno kupił tym ruchem niektórych młodych ludzi. Jak zobaczyłem post, że więcej młodych osób głosowało na Nawrockiego, to aż mi się lampeczka zapaliła w głowie, że może przez to, oczywiście się śmieję. Nie no, nie powinno mieć to miejsca w ogóle w takim miejscu i w ogóle no, w tak ważnym dla kraju miejscu i też no, rzeczy dla kraju.
A ty, Marcin, czy ty masz jakieś używki? Czy ty bierzesz jakieś używki?
Wiesz co, miałem moment, że byłem uzależniony od nikotyny, ale nie, że paliłem papierosy. Nie, szczerze, naprawdę próbowałem kiedyś snusów, that's all. Ale nie, bardzo nie lubię, jak coś mnie tak kurczowo trzyma za głowę i po prostu nie lubię tego, jak mój organizm mnie pcha do czegoś, mówi mi, że nie wiem, trzeba wyciągnąć papierosa czy sięgnąć po alkohol. Jestem, myślę, że z daleko od tego.
Mamy czerwiec, miesiąc dumy. W jaki sposób wspierasz środowiska LGBT?
No to bardzo ciekawe, co mówisz, ponieważ zostałem ambasadorem playlisty w Spotify Glow Polska. Jestem twarzą tego miesiąca na tej playliście. Zostałem kuratorem tej playlisty, wybierałem właśnie artystów LGBTQAIEA+ z Polski do tej playlisty. No i rozpocząłem tak naprawdę super ten miesiąc, ponieważ właśnie Spotify zaprosił mnie do tej playlisty. Mogłem wybrać super polskich artystów. Też mój utwór został wybrany i dodany do playlisty globalnej Glow, co jest dla mnie niesamowitym wyróżnieniem. Bardzo fajne rzeczy, więc mega się jaram.
A czy według ciebie powinni w Polsce w końcu zalegalizować związki partnerskie?
No to się powinno zadziać kilkanaście lat temu. Moim zdaniem nadal Polska nie jest na to gotowa, no zobaczymy, co przyszłość pokaże.